Banana, banana, banana. Nowa nuta, leci do ucha, nowa nuta, leci do ucha. Jeśli Jelly Stick, nowy beat, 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 beat. Jeśli mnie nie słuchasz, to dalej graj na se, na skater parku skuta. Ej, ej, banan, banan, leci znowu maniana, banan, banan, nowa sprawa. Banan, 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 nowy. Hmm. To wszystko dla was, cała maniana i banan. Każdy tańczy do tego hip-hop. Jeśli nie wiesz, co dacie, was posłuchaj. Będzie nowy krok, nowy krok, nowy krok. Nowy krok, nowy krok, nowy krok, nowy krok, nowy krok, nowy krok. To wszystko dla was, cała maniana i banana. Każdy tańczy do tego hip-hop. Jeśli nie wiesz, to dla was. Posłuchaj, będzie nowy krok, nowy krok, nowy krok, nowy krok, nowy krok. No, nowy krok, nowy krok, nowa nuta, leci do ucha, znowu wziąłem tak, bo nie mam co robić, ej. To jest spokojny rap. Cały tańczy do tego świat. Słońce patrzy na mnie. Nie jestem na niwanie, nie, nie. Banan, banan. Banananan. Trzecia nuta, no i robimy dymy tak. Dymy tak. Dymy tak. Ja nie wiem, co robić, bo to nowy rap, nowy rap, nowy rap, nowy rap, nowy rap. Mm, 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 mm. To wszystko dla was. Cała maniana i banana. Każdy tańczy do tego hip-hop. Jeśli nie wiesz, co dla ciebie, was posłuchaj. Będzie nowy krok, będzie nowy krok, będzie nowy krok, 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 krok.